Już tylko i, i to jest tak samo jak z tym przykładem przed chwilą.
Tak, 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 tak.
Wtedy się czegoś chwycisz i to już jest zbyt cenne. No.
Mm.
A niestety do puszczenia jest coraz więcej z czasem, a nie coraz mniej. Ludziom się wydaje, że kurde, no to ja teraz zapierdalam, oczyszczę się, ten i już za pół roku będę, albo a jak już trzy lata, no to już w ogóle jestem. A to jest, po, cały czas jest początek. A potem każdego dnia musisz najlepiej wszystko zapominać, co było wczoraj. I bazować tylko na tym, co było z rozpoznania, czyli na co możesz popatrzeć jako na mechanizm, że tam byłeś i rozumiałeś to tak w tamtej chwili, a teraz widzisz, że to po prostu była tylko chwila, gdzie twoje rozumienie, percepowanie było totalnie ograniczone.
To też
A dzisiaj widzisz to głębiej, ale nie wiesz tego z pamięci, bo naszej pamięci to jest, wiesz, jak w komputerze. osiem giga albo szesnaście giga, a, a na dysk, dysk masz dwa tera. I, i jak, co ci z tej operacyjnej pamięci? Jak prędzej czy później się zaklopsuje. Tak samo ten umysł.
to też mi się trochę z Castanedą kojarzy.
Bo właśnie jego nie ma. Jedyną jego rzeczywistą częścią jest, sorry, już, już ci daję, to jest ta operacyjna pamięć.
Jasne.
Bo ona jest przypisana do, wiąże się w pewien sposób z układem synaptycznym, ale też można, to jest tylko pewna metafora. Wr- wróćmy do ciebie, bo
Nie, właśnie chciałem tylko uwagę zwrócić, że z Castanedą mi się to kojarzy trochę, jak on mówi o tym wymazywaniu historii swojej osobistej. Jakby wszystkie te rzeczy, które doświadczył wcześniej, ale z, z drugiej strony...
powiem, to też już są twoje wnioski i jesteś bardziej w Castanedzie, ja mogę w niego wejść pewno i wiesz, jakbym go czytał wczoraj, ale ja go czytałem, yy, przyszło do mnie tylko w którymś momencie, no wiedziałem, że trzeba przeczytać i tyle, ale to było lat temu, nie wiem ile, nie?
No ja też chyba z pięć lat temu czytałem.
No szaman na pewno nie pięć, bardziej piętnaście albo więcej, więc.
A w tym wieku młodym to jak szaman mówił, że postrzeg- oni nic nie postrzegają, w sensie mniej zupełnie, to jest, da się opisać? Co, jak, jaka była różnica w percepcji wtedy? Co, co było więcej?
Yy, wiesz, podstawowa różnica była taka, że szaman percepował, czy Wojtek percepował polem. Nie musiał się odwracać, żeby wiedział, że ktoś podjął jakąś decyzję na poziomie umysłu. Nie musiał, yy, yy, nie wiem, wierzyć w duchy, żeby wiedzieć, że duch się za nim jakiś tam duch, to jest no, ale jakiś byt yy, ciągnie.
Słowo, tak.
Co nie znaczy, że percepował wszystkie i widział wszystkie. Absolutnie, nic bardziej błędnego. Nie musiał yy, yy, z kimś się komunikować, czy widzieć kogoś fizycznie, żeby wiedzieć, że on w tym momencie o nim myśli. I to nie było na zasadzie mózgojebienia, czyli tego, co dorosły człowiek percepuje, tylko po prostu było coś oczywiste. I, i przede wszystkim y, widział, że, że pewne rzeczy są totalnie blokujące. Przywiązywanie się do jakichś pierdół, do nieprawdziwych, nie wiem, yy, takich wzorców percepcyjnych, nie? Czyli na przykład szaman yy, czy Wojtek był świetnie odbierany przez ludzi, którzy go poznawali, czy on ich poznawał bardziej, dzięki tam na przykład rodzicom, czy, czy w jakichś tam okolicznościach, natomiast przez rodzinę no, był traktowany jako, wiesz, odleciany, nawet nie odleciany, ale jako po prostu, wiesz, jeden wujek, myszy, ryby i, i dzieci głosy nie mają, nie?
Mhm.
A Wojtkowi się aż zaciskały pięści. Nie miał z tego powodu tra- traumy, traumy, ale po prostu no, ten wujek, którego lubił, bo na przykład nigdy nie czuł, yy, nigdy. Sporadycznie i wtedy, kiedy czuł, to natychmiast z tym yy, podejmował działania, ale coś takiego jak nienawiść, co u, często u dziecka się generuje nie na poziomie percepcji yy, umysłu racjonalnego, tylko po prostu na poziomie emocji.
Rozumiem.
Wiedział, że to jest totalnie niszcząca energia i trzeba ją zwalczyć. Więc nie zwalczyć, tylko rozłożyć. Wtedy jak powstała natychmiast. I kiedy zdarzało mu się, to były naprawdę nie, nieliczne sytuacje, ale się zdarzały, że coś takiego wygenerował w stosunku do kogoś, to potrafił dwa tygodnie się zajmować tym i mielić to, nie mając żadnej wiedzy.
No właśnie.
Dlaczego? Ale po prostu, żeby się tego pozbyć. I najpierw obserwował, bo jedyne, co był w stanie na poziomie operacyjnym zaobserwować, to to, że jest w jakiejś pętli, która powoduje, że robi rzeczy, których nie chce robić. To bardziej już było w wieku tam sześciu czy siedmiu lat, jak był taktowany, wiesz, w ultrakatolickiej rodzinie i, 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 i komunia, i, i religia, z którą był związany, czy nie tyle związany z religią, ale to był świat jego od urodzenia. Można powiedzieć Bóg. Pojęcie, którego nie rozumiał, nikt mu nie przedstawiał wzorców, ale to było coś, esencja życia dla niego. Ale przyjmował to w takiej postaci, w jakiej mu to oferowało środowisko. Czyli tego jakiegoś tam wyobrażenie. Oczywiście mielił to cały czas i przebudowywał na bieżąco. W wieku tam w zasadzie trzynastu czternastu lat już był gotowy, żeby to porzucić. Ale wypiął jeszcze następne piętnaście lat się z tego ponad wypinał.
Bo to jest wypięcie się właśnie z wzorca yy, umysłu genetycznego, jak to szaman nazywa, takiej części, która odpowiedzialna jest za pojęcie Boga, za, można powiedzieć, najwyższe yy, wartości wyobrażeniowe człowieka. Nie ma nic ponad to de facto. Bóg, obojętnie jak to sobie yy, kto wyobraża, czy wierzy nie, w niego, czy nie wierzy, to nie ma znaczenia. Jest to pojęcie graniczne. Wszechświat, ale Bóg jest nad tym, ktoś go stworzył, albo gówno sam się stworzył. Nie ma znaczenia. Nie ma znaczenia. To dla ludzi, którzy my percepują właśnie taką logiką, intelektem, wydaje im się, że wiara i niewiara się różnią. Dla szamana to jest to samo. Niewiara jest formą wiary. W niewiarę nic więcej.
Czyli jak teraz by szaman powiedział, że jak postrzegałby Boga w tym momencie już teraz.
Nie ma nic takiego jak Bóg. Jest istota, która ma moc stwórczą i wtedy z perspektywy yy, świadomości ma, posiada atrybuty Boga. Atrybutami Boga jest moc stwórcza rzeczywistości. I tyle. Takim samym Bogiem jesteś ty, jeśli posiadasz, masz możliwość te atrybuty przejawić, jak yy, istota, która stworzy wszechświaty.
Czyli ten aspekt kreacji najważniejszy w tym wszystkim.
De facto tak. Ale róż, różni się to świadomością. Czy robisz to z poziomu operacyjnej świadomości człowieka, co de facto na tą chwilę jest kompletnie nieosiągalne i wszystko się robi, żeby nie było osiągalne dla ludzi. Więc jest etapem wiary. Każda duchowość dzisiejsza polega na tym, jesteśmy bogami. A z perspektywy szamana to są po prostu tak narąbane i pijane w swojej wyobrażeniach ego osobowości, które de facto sobie nigdy głębszego... Yy, znaczy, to nie tak, że głębszego. Na pewno głębia czasami tam jest całkiem solidna, no ale to są tylko próby na razie, bo jesteśmy w takiej bańce zamknięci, że de facto z poziomu y, rzeczywistej kreacji jeszcze y, nie jesteśmy w stanie tego na poziomie planetarnym y, tutaj nikt przejawić w pełni. Bo ogranicza nas to system przekonań, który, który kreuje, można powiedzieć, rzeczywistość każdego człowieka.
Ale
A zostawić ten system przekonań to jest taka trauma dla każdej istoty, że nawet skierowanie się w tamtym kierunku, co jest tylko metaforą, ale de facto jest czysto fizyczną rzeczą, już powoduje, że każdy a, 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 idzie gdzie indziej. Bo po prostu włosy na dupie stają nawet jak się ich nie ma. To wtedy się je czuje, jak się ich jeszcze nie ma.
Bo słabość w, w doświadczaniu i percepowaniu słabości człowiek wynalazł dowolne metody po prostu. Natomiast w przyjmowaniu mocy swojej de facto nie zrobił ewolucyjnie nic. A ci, którzy potrafią z tego korzystać, to z perspektywy percepcji w zasadzie nie są ludźmi. Bo oni tylko wyizolowali pewien aspekt rzeczywistości, który funkcjonuje według innych zasad i w nim przejawiają swoją moc. I ona jest na tyle duża, że ten aspekt tej hipotetycznej kreacji odzwierciedla się tutaj w, w tej rzeczywistości bardzo głęboko. Jak jeszcze stoi za tym kasa, czyli podstawą jest, no to wtedy mają więcej. Po prostu. My doskonale rozwinęliśmy, my jako ludzie, w tym momencie szaman się nie utożsamia, ale jest też człowiekiem, więc mówię, my stworzyliśmy sposoby, jak okradać się z energii, nic więcej. A czy zrobiliśmy to, zawinęliśmy to w jakąś wysokich lotów duchowość, czy po prostu w twardy, pierdolony biznes, który się nie liczy z nikim, bo najważniejsza jest kasa, a człowiek to się wymieni. A jak nie ma na co wymienić, to maszyny wstawimy za człowieka i koniec. To są tylko takie z grubsze schematy, ale nie, nie da się w to tego rozbierać, bo byśmy...
Czyli jakby mamy teraz zestawienie, że odbieranie sobie energii i w pewnym sensie jest też dbanie o tę energię, tak? Jakby powiększanie jej w jakiś sposób. Yy, powiedzmy, że nieosiągalne na, na zachodzie, na człowiek w mieście za bardzo. Czy szaman jakoś to praktykuje w jakiś sposób?
Eee, ty się napiłeś coś? Napiłeś. Grzejesz mu coś jesienią?
Grzeje, już jest gotowe trochę.
Weź określ to bliżej, bo szaman nic nie praktykuje generalnie.
Daj.
Dbanie o swoją energię w tym znaczeniu zadajesz pytanie?
No tak, jakby zwiększanie też jej, czy dbanie, żeby jej nie było za mało, żeby nie, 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 nie uciekała w jakiś sposób.
Znaczy, no generalnie to jest jak gdyby naturalne, ale ona nie ma gdzie uciekać, jak nie, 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 yy, yy, jak istota już jest yy, zintegrowana w miarę i nie ulega hipokryzji, no to gdzie ci ma ta energia uciekać?
Jak, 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 jakiej hipokryzji w jakim sensie?
No to znaczy yy, Wiesz, każdy człowiek, czy każdy człowiek, w zasadzie ludzie żyją w modelach pewnych, które powodują, że bez względu na to, jaki obszar życia wyekstrahujemy, czyli wyizolujemy, to funkcjonujemy według jakichś schematów. Obojętnie, czy to jest religia, czy bycie z innym człowiekiem, czy relacje partnerskie, czy relacje rodzinne, czy relacje społeczne, czy relacje w szkole.
Mhm.
Generalnie chodzi o relacje. Wszędzie jest jakiś model. Co jest dobre, co powinienem, czego nie powinienem, jak funkcjonować i tak dalej. Nawet ci, którzy odrzucają świadomie te modele, bo mówią, że nie będą się tłumić, a im to nie pasuje, to de facto funkcjonują tylko na poziomie takim, że czują, że ich energia gdzieś jest źle zaangażowana i czują, że oni jej nie dadzą. Więc cały czas walczą de facto o energię. Tylko robią to teoretycznie bardziej świadomie, ale to jest tylko teoria. Że bardziej świadomie, ja nie chcę tego tutaj określać, co, czy to jest bardziej świadomie nawet, czy nie, od tych, którzy przyjmują bezkrytycznie jakiś model i w nim się obracają. No i to jest dla szamana hipokryzja. Bo jeżeli czuję, że coś, choć to czucie tutaj też szaman, dla szamana jest jak gdyby takim no mega konstruktem. Szczególnie właśnie jeśli chodzi o dzisiejszy czas, to czucie takie. Co jest tym czuciem? Ale to później. No i to funkcjonowanie czasami w tym modelu, czy w tym modelu, w którym czuję, że, że coś mi się zabiera, de facto też jest pewną formą hipokryzji. Bo jedną hipokryzją jest to, że funkcjonuję w modelu, który czuję, że jest dla mnie niekorzystny, a z drugiej strony walczę z tym modelem yy, i walcząc, yy, jak tylko czysto popatrzysz obojętnie, yy, jaką tutaj już sobie logikę pod to yy, podstawisz, yy, czy to jest korzystne, czy nie, no to siłą rzeczy jak z czymś walczysz, nie może to być korzystne, bo jak walczysz, czyli starasz się czegoś nie dać, to ci coś zabiera, no to i tak wkładasz w to energię.
Mhm.
Więc tak czy tak jesteś w hipokryzji. I to jest tak, co nie znaczy, że to jest złe albo dobre, tylko po prostu my tak, czy ludzie tylko tak potrafią funkcjonować.
Czyli jakby
Bo y, funkcjonowanie w swojej energii to jest nie nabywanie i budowanie, tylko wyzbywanie. Zupełnie co innego dla szamana niż yy, ludziom się wydaje. Trzeba się pozbyć tych wyobrażeń, że są wampiry energetyczne, że ktoś mnie chce wydymać, że są inne istoty, które mną sterują.
tych modeli.
No są, no i co z tego?
Dokąd im dupy daję, no to mam w dupie garaż, no. A skoro są, to mogę się nauczyć tylko nie robić z dupy garażu i tyle. Więc oni są moimi nauczycielami.
Dziękujemy na razie.
Pojawiają się w życiu jakby wtedy, kiedy jest też w, w świadomości tego człowieka, u którego się pojawiają, coś, co ich przyciąga jakby też, można tak to ująć, czy
No, pewno tak, tylko że możliwość odczytania tych informacji w taki sposób właśnie, że są nauczycielami, niekoniecznie jest dla człowieka taka dopuszczalna, no.
osiągalne.
Czy ty coś zjesz
Mhm.
Nie.
razem?
A w ogóle można się jakby nauczyć tak, nauczyć. To już jest słowo takie trochę wskazujące na racjonalność, ale nawet poza tą racjonalnością dałoby radę jakoś nauczyć się w ten sposób funkcjonować, poza modelem? Czy to jest kwestia jakby osobistego dążenia?
No powiedziałem przed chwilą, że wiesz, jak masz odwagę i, i człowiek zaczyna się wyzbywać, a nie nabywać, no to jest na tej drodze.
Tomek, będziesz jadł? Co? Bo ja tu nagrzałam.
Ale to jest droga, nie powiem, że wy, znaczy na pewno wyrzeczeń, co nie znaczy, że to jest niekorzystne.
Co? Nie. Ale tu jest tyle, że po prostu z takim trudem odgrzane.
To, że to jest jedyna droga, która rozwija świadomość, a czasami jest ona w takiej totalnej sprzeczności z modelem funkcjonowania człowieka, którego ciężko się pozbyć po prostu.
Nie, także
Bo w którymś momencie powiesz, że prawo, że to, że tamto, a z punktu widzenia świadomości czasami yy, prawo kompletnie nie jest kompatybilne z tobą. To nie znaczy, że komuś masz w nóż yy, wbić serce, bo to jest prawo zupełnie inne. I człowiek, który, który w ogóle sobie rości yy, prawo do tego, że może kimś zarządzać na poziomie jego
póki to gorące.
Dziękuję bardzo.
yy, fizyczności,
Musisz jeść, także przykro mi. Przerywam.
Dziękuję.
Siadaj sobie.
No może będę jadł i kontynuował może jakoś, żeby nie, nie tracić tego czasu.
<clears throat>
Mhm.
to jest w ogóle absurd. Natomiast yy, no, z pewnością są sytuacje, gdzie to prawo yy, no, yy, z definicji w tym momencie yy, trzeba zawiesić albo jest w skrajnej opozycji do, do tego, co należy zrobić. No. Bo jakby twojego syna yy, ktokolwiek chciał yy, mu podciąć łeb, yy, abyś widział to, no i jedyną rzeczą, którą yy, można by to było powstrzymać, to po prostu rzucić w niego kamieniem czy cegłą, czy go zastrzelić, czy mu obciąć łeb, no to myślę, że nie miałbyś żadnej, yy, gdybyś miał odwagę, żadnego yy, problemu z tym.
Mhm.
Ale czy byś miał odwagę? Nie wiem. A jakby to była kwestia sekund, no to to nie byłaby kwestia dywagacji intelektualnych, tylko konkretnego działania.
Co też w pewien sposób się pewnie wiąże z tą energią. Jeżeli ma się jej dużo, to jest łatwiej.
Teoretycznie tak.
A praktycznie nie?
Ale no, czasami się ma du- dużo energii, która nie jest uporządkowana. Szaman jak był Wojtkiem, to brał kubek i kubek takim lobem lądował dwa metry od niego. Mimo że nie rzucał nim. I to było nie raz na pół roku, tylko czasami trzy razy dziennie.
Mm.
Brał do ręki klucz i mając siły kilkunastoletniego yy, młodzieńca, urywał śrubę, która dla nie była yy, do urwania jakąś tam samochodową czy inną dla człowieka, yy, który wychodził z siłowni. Albo potrafił ją ukręcić ręką. Małe śruby, no ale z pewnością byś nie uwierzył. Ja z perspektywy, gdybym nie doświadczył, też bym nie uwierzył. Z perspektywy logiki.
Czyli to też jakby siła ciała też się wpisuje w ten model energii.
Nie, nie siła ciała, bo siła ciała była taka, jaka jest dziecka w tym, ale energia nieokiełznana przez to ciało potrafiła taka przepłynąć, że działo się coś, co było poza fizyczną siłą.
Aha. Okej. W ten sposób.
Szaman czy tam Wojtek nigdy nie był jakiś ekstra silny. Może w stosunku do rówieśników był bardziej sprawny, bo był w sporcie od tam szóstego roku życia i cały czas to było dla niego ważne i tak dalej. Ale, ale nigdy nie powiedziałby o, o sobie, że jest silny. Ale z pewnością, że jest słaby, też by nie powiedział. Natomiast jak walnął w gębę, to czy walnął konia, czy walnął słonia, czy, czy ten, jak już walnął, to z pewnością wiedział nawet jedno, że lepiej nie walić, bo ten ktoś, kogo walnie, może się już nie podnieść. I to po prostu czuł. Nawet to nie było na zasadzie jakiegoś czucia, nawet by nie określił, po prostu to było oczywiste, jak to, że, że jak jest parcie na odbyt, to się idzie i się sra, no. Po prostu. Szaman lubi metafory związane, wiesz, ze sraniem, bo one odzwierciedlają po prostu pozbywanie się i tyle.
No właśnie zauważyłem. Tak.
No.
No, no.
Szaman, dam ci troszkę.
No to jak jest, to daj.
No.
Także zjemy i idziemy na górę. Będziemy w scenerii piramidalnej <laughs> gadać dalej. No chociaż to...
A co tam na górze? W sensie jest jakieś pomieszczenie mędrzeniowe czy coś, czy jak to jest?
Znaczy, wiesz co, to chcemy chociaż trochę tej boazerii zrobić.
Mhm.
Ale to spoko, ty możesz sobie tam, wiesz, siedzieć i gadać, albo możesz się tu zapoznać z tym, nie wiem ile tam planujesz być, bo to wiesz, yy, tak czy tak, o obwody swoje potrzebujesz dbać. Bo dobrze, fajnie percepujesz i jak gdyby jesteś taki przygotowany, ale w którymś momencie możesz poczuć, że jest dość. I dobrze to, żebyś poczuł, że jesteś przegrzany i wtedy najlepiej bierzesz buty i zapychasz na skrzyczne albo coś.
Przegrzanie.
Bo to jest duża ilość informacji, które wiesz, no dla ciebie są oczywiste teraz, bo percepujesz trochę jak Castaneda.
No nie słyszy się na co dzień, tak.
Ale na ile potrafisz zadbać o siebie w tym, no to szaman ci może po, po, pomóc w tym, bo będzie to widział. Ale no trzeba za tym iść i, i spieprzać po prostu. Żeby trochę ruchu, trochę się odbudować, bo inaczej, wiesz, yy, jedzenie widelcem może być zagrożeniem dla życia. Bo dziubniesz sobie w oko zamiast, no masz okulary, no to jesteś chroniony.
Jeszcze pół biedy, no.
I to nie jest metafora. Tu takie rzeczy są codziennością. Chociaż yy, barabaszy, czyli tych, ba, tych, przepraszam. No ale nie obrażasz się o to, to specjalnie tak mówię. No kurde, no i wycięło mi. Belzebub, Barabasz, czyli jak?
Bubeusz.
Bubeusz.
Tak.
Bubeuszy tutaj się mało pojawia, ale zawsze co jakiś czas tam jest jakiś. No. Nie na zasadzie, że potrzebuje do pracy, no ale tacy, wiesz, ciekawi się pojawiają.
Przez, przez tą stronę internetową się znajdują, czy w jakiś sposób?
To już z nimi musiałbyś powiedzieć potem.
No tak.
No generalnie wiesz, no jak sam powiedziałeś.